Hej, cześć, siemandero, widzowie, z tej strony CharlesSparky, nagrywam dla was kolejny odcinek z gry Brawl Stars i w tym odcinku zrobimy sobie wielki opening karnetu zadymiarskiego plus. Dokładnie tak. Otworzymy ten karnet zadymiarski plus i odbierzemy te skiny do koletki. I nimi będziemy grać giereczki. Jeśli wam się odcinek spodoba, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. Jak napiszecie mi komentarz, postaram się przypiąć serduszko albo coś odpisać, więc naprawdę polecam. No i jak już mówiłem, w tym odcinku robimy opening całego karnetu zadymiarskiego plus. Kredyty na razie zostawię, bo Larry i Lori, czyli nowy zadymiarz, wejdzie do gry pierwszego lutego dla wszystkich. A we wcześniejszym dostępie Larry i Lori będą dwudziestego piątego stycznia, podobno. Dobra, i zaczynamy opening. Najpierw punktów mocy, potem monet i potem emotek, a potem błyskotek i na koniec star dropów, czyli na finał. Dobra, odbieramy. Ła, jak tego dużo mamy. No jeszcze, skoro karnet plus, to więcej mamy nagród, więc jest super. Dobra, jeszcze tu. Ile mamy tych punktów? Dobra. I odbieramy dalej. No i mamy nowy spray, oczywiście. Jaki ładny. Dobra. Dobra, odbieramy dalej punkty mocy i monety. A, a potem czas na emotki. Dużo tego mamy, naprawdę dużo. No i nowa ikonka, super. Ładna. Dobra, tu mamy jeszcze kredyt. Dobra, zaraz odbierzemy te skinki. Tylko najpierw emotki sobie odbierzemy. No, jaka ładna. I ta też, dobra, taka wkurzona, niezła.
Ten karnet zadymiarski plus jest naprawdę opłacalny z powodu tego, że jak kupicie karnet zadymiarski plus, to macie bardzo dużo nagród. I są też podwójnie, więc naprawdę super. Dobra, teraz przyszedł czas na te piękne skiny. Odbieramy je. trzy, dwa, jeden. Bum. Mamy pierwszy. Kiro Pallet. No i odznaka oczywiście. Teraz kolejny. Midori Pallet. O, i kolejna odznaka. I teraz jeszcze ten skin. Pinku Pallet. Wow. Ikona jeszcze emotka. Super. O, i tytuł. Nowy tytuł gracza. Pierwszy. Ten tytuł może być teraz wyświetlany na twoim, na twojej karcie bitewnej. Uuu, super. Zobaczmy. Wow, jak to wygląda. Ładnie, ładnie, naprawdę. Może dlatego taki tytuł pierwszy z powodu tego, że to jest taki pierwszy karnet zadymiarski taki. No i teraz czas na star dropy. Oby było coś dobrego w nich. Umityk! Odznaka do Tika. Taka przestraszona, nieźle. Bardzo rzadki. O, tym razem odznaka do Low. Niestety rzadki. pięćdziesiąt golda, słabo trochę. O, bardzo rzadki. Dużo mam tych punktów do ulepszenia zadymiarzy. Dobra, kolejny staropik. No, kolejny rzadki. O, epicki. dwieście monet. Dobra. Że... Bardzo rzadki. Epicki. Nieźle.
Dobra. Rzadki. Znowu pięćdziesiąt man. Epicki kolejny. Znowu punkty do ulepszenia zadymiarzy. Rzadki. Dobra, i tu mamy jeszcze. Rzadki. Mhm. Epicki znowu. Token doublersy, okej. Mityk! Ech, nie idzie najlepiej. Kolejny epik. Może uda nam się jakiegoś skina wydropić z, z tych star dropów, bo trochę ich jeszcze mam. Dobra. Rzadki. Gold nadal. Bardzo rzadki. Mamy jeszcze trochę tych star dropów. Bardzo rzadki. Mhm. Na razie nic dobrego. Dobra. I tu mamy legendarny star drop. I teraz... Teraz jest ostateczny moment, czy będzie coś z niego dobrego. Dobra, otwieramy go za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Uuu! I mamy hiperdoładowanie do Rozy. Silne korzenie. Prędkość dwadzieścia, obrażenia dwadzieścia, tarcza dwadzieścia pięć. Ulepsz zadymiarza Rozę do poziomu mocy jedenastej, aby użyć hiperdoładowania. Wow, nie najgorzej, hiperdoładowanie jest też dobre. Dobra. Epic. No i mamy skina! Mamy skina do Bibi. Gumowa Bibi. Cukrowy szał. Nareszcie jakiś skin. Rzadki. Uuu, i dwadzieścia błyskotek, nieźle. Jeszcze ostatni star dropik. Epicki! No i to już wszystkie mm, te star dropy, ale jeszcze zostały nam błyskotki. O, trochę mam ich, trochę mam za dużo tych błyskotek, więc muszę je na coś wydać. Może wydam na tego skina z żądliwym Miko, bo jest fajny.
No i skin! Nowe przebranie, zrzędliwy Miko, mroczne zimowe opowieści. Nieźle. Dobra, odbieramy. Dobra, odbieramy dalej. Dobra, odbieramy. Dobra, odbieramy dalej, odbieramy dalej. Tu, o, tutaj mam. Kolejne. Dużo tych błyskotek w tym karnecie jest. No i to chyba wszystkie. O, jeszcze sobie tu, jeszcze na koniec. No i czas zagrać sobie nowymi skinkami. Do Koletki. Tylko gdzie jest pani Koletka? Uuu. Dobra, przetestujmy sobie go na arenie treningowej. Dobra. Dobra, rzucę taką szklankę. Okej. Fajny ten skin, taka anima. Dobra. I sprawdźmy jeszcze inne skiny. Ale te skiny są naprawdę ładne. Dobra, sprawdźmy sobie tego. Dobra, sprawdzę. Sprawdzę te wszystkie skiny. A, ona też ma takie same ataki, tylko te skiny się różnią wersją kolorystyczną. Aha. Czyli te skiny mają ataki te same, tylko różnią się wersją kolorystyczną. Dobra, i jeszcze sprawdzę sobie tego. Kiro Palet. Dobra, tutaj mamy je. Dobra.
Hmm.
Dobra. Ten też ma te same ataki, co te dwa skiny. Wszystkie chyba mają te same ataki, tylko różnią się wersją kolorystyczną, jak widać.
I ocencie w skali od jeden do dziesięciu, który skin wam się podoba najbardziej. Czy ten skin, Pinky Palette, Midori Palette, czy Hidori Palette. Moim zdaniem ja tym wszystkim skinom, tym trzem do Colette daję dziesięć na dziesięć, bo te skiny, te trzy skiny są bardzo ładne, bardzo mi się podobają. A najbardziej mi się podoba ten skin. I sobie nim zagram jedną giereczkę. No bo ten skin jest mocny, naprawdę mocny. No, jak to wygląda, nieźle. O, dobra. O, i tak wygląda animacja porażki, ciekawa. Dobra widzowie, ja już się z wami y, będę żegnał. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. Jak napiszecie mi komentarz, to postaram się coś odpisać albo przypiąć serduszko, więc naprawdę polecam. No i jak wam się podobają te skiny? Pinku Palette, Midori Palette i Kid. Ten skin chyba będzie moim ulubionym i tym wszystkim trzem skinom do Colette dam, daję dziesięć na dziesięć. I temu karnetowi też daję dziesięć na dziesięć, bo jest mega mocny. Ja już się z wami żegnam, trzymajcie się, pa pa!